Cześć, witam Was gorąco Krakoos w Lego Saga Skywalkerów. Przebudzenie Mocy został ostatni mini etap, zniszczenie Starkillera, więc wchodzimy w grę swobodną i po to, żeby zdobyć wszystkie pozostałe
Nie dostaniemy się jeszcze do tego oscylatora.
mini zestawy i wyzwania.
Ich obronę! Eskadra czerwona, niebieska, swoje!
Tu się zaczyna od
Tak jest, kapitanie.
latającego, więc szybko.
Pamiętajcie!
To się nazywa pilot. Wymknij się 3 razy namierzającym cię wrogom. No to to zrobiłem. Bardzo proste do zrobienia. Zrób z Kylo śniegowego bałwana. Aha, to podczas naszej walki z Kylo Renem. I to zestrzel hełmy z głów 5 szturmowców śnieżnych. Ok, czyli to też później będzie dopiero.
Robi się tutaj coraz trudniej!
No, wystarczyło zrobić nadalatujący pocisk, wymanewrować. I teraz tak, tutaj w tym latającym etapie nie widzę żadnych mini zestawów. Chyba że się nie podznaczają, ale wydaje mi się, że tutaj Poe Dameron by widział. To był piękny manewr. Wystarczy oblecieć bazę dookoła, zniszczyć wieżyczki i teraz co mi zostało? 8 TIE Fighterów.
I a, jeszcze jedna wieżyczka. Nie uciekajcie, chłopaki. Nie ma co uciekać. O, tu jest ta wieżyczka ostatnia.
Uwaga! Nie możemy się stracić! No to wszystkie wieże z głowy.
Zostały dwa TIE Fightery. Został jeden. Okej. Czyli Starkiller zostaje poczęty. <clears throat> A, chyba że teraz będzie jeszcze jakiś mini zestaw do zebrania. To mi przypomina.
Kocham takie akcje!
Musimy zniszczyć 10 tych. I dostajemy mini zestaw. Na szczęście mamy sporo szans, bo tych do zniszczenia wieżyczek jest po drodze sporo, więc jeśli tam się ktoś pominie jedną czy dwie, to nie ma co panikować. Ale to jest... Jeśli to pominie, to wszystkie. Tam powiedzmy jest ich 20 po drodze, z czego musimy zniszczyć 10. Więc spokojnie jest to do zrobienia. Dobra, pomijam tą cutscenkę.
Sokół jest tam.
Ten miecz świetlny jest mój!
To go sobie weź.
Jak zrobić...
Walcz ze mną! Skrócę twoje cierpienia!
Drugi raz mam miecz świetlny i mam walczyć z Kylo Renem.
Myślałem, że wystarczy...
Niezłe wymagania.
O, zniszczył.
Nikt nie stanie mi na drodze. Ani Han, ani ty!
Jeszcze tego za bardzo nie opanowałem. Przepraszam.
Jak z niego zrobić śnieżnego bałwana? A, bo ja się mogę zmienić. No ja tu nie mam mocy jeszcze, dobrze. Myślę, że to tutaj jeszcze... A jakie było to... Aha, dobra, zestrzel hełmy. Zestrzelić hełmy to raczej nie będzie wyzwanie, natomiast zrobienie z niego bałwana to już będzie coś takiego.
Nie zasługujesz na ten miecz świetlny! Oddaj mi go!
Zaraz zobaczymy,
Chcę, żebyśmy za nim poszli.
To pewnie pułapka, ale nie możemy mu dać uciec.
w którym momencie blaster burzący. W którym momencie z tego
Widzę ślady. Poszedł gdzieś tam.
zrobić bałwana.
Potrafię o siebie zadbać, wiesz?
Okej, potrzebuję jeszcze... O, jest lepiej do nich blisko nie podchodzić, bo później jest problem. Teraz zestrzeliłem 4. Powinien zostać 1. Jeszcze.
Złomiarka i zdrajca! Jesteście żałośni!
O!
Cała planeta się rozpada.
Ej.
On nie może uciec po tym, co zrobił!
Tam jest mini zestaw.
Potwór z ciebie!
Jesteśmy tu sami. Han Solo was nie uratuje.
Ej, ale ja mam tutaj robotę do zrobienia, okej. No nie mogę teraz. Muszę z nim walczyć. Kylo Ren walczy z Darthem Vaderem.
Dam sobie radę sama.
Ej. Czemu się zmieniło? Aha. Tu musi...
Finn!
Dobra, gdzie jest ten mini zestaw? Ja nie chcę z tobą na razie walczyć. Zostaw mnie w spokoju. Chłopie. O! Ej! Okej. Które zrobiłem wyzwanie? Aha, zestrzeliłem. Czyli muszę... Jeszcze nie zrobiłem z niego śnieżnego bałwana. Dobra.
Pozwól, że się przedstawię. Kit Fisto, mistrz Jedi. Podam pomocną dłoń. Bobacka.
Będę tego pilnował.
Trzeci mini zestaw.
Ognia! Ognia! Ognia!
To nie dla mnie. Musisz poprosić kogoś innego. Umiem się z takimi obchodzić.
Może chodziło o tego bałwana? Nie wiem. Możliwe, że podczas... Że to trzeba było wybudować... Dajcie mi spokój, dajcie mi pomyśleć. <clears throat> Okej. Tam jest jeszcze jeden mini zestaw. A no właśnie, bo tutaj tu jest... Gdzie ja mam iść? Tam mam mini zestaw? Tam. Czyli one będą jeszcze przede mną. Muszę pamiętać o tym. Aha. Tutaj. Tutaj coś jest. Blaster burzący, więc to można było zebrać w normalnym etapie, bo tutaj mieliśmy Rey.
Za to to zgarnę parę ładnych racji.
Przecież.
Na Jaku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
O! Można ich atakować blasterem burzącym. A w sumie czemu by nie? On ma zielony miecz.
Niestety, nie dam rady.
Mamy takie na mojej planecie, tylko trochę bardziej mokre.
A może tutaj?
A nie. Chyba wiem, o co to może chodzić. Zrób Skylo... Nie, Skylo śniegowego. Myślałem, że trzeba ułożyć bałwana, który będzie przypominał Kylo Rena.
Ale nie mogę.
Nie. To...
Jak na najwyższy porządek.
Dalej!
A, czyli tutaj możliwości zestrzelenia tych hełmów to było od groma. To jeśli nawet bym tych przy lawie byśmy jakoś, jeśli ktoś przegapił, to spokojnie może.
Pomyśl, co osiągniesz po przejściu szkolenia!
Ale zaraz, zaraz. Muszę jeszcze popatrzeć na ten mini zestaw. Nie wiem, czy on mi nie uciekł. Nie, źle. Jest. Ja go nie przegapiłem. Tam jest.
Potrzebujesz łowcy nagród? No to jestem.
Potrzebujesz nauczyciela. Mogę ci pokazać ścieżkę.
Nie no, przegapiłem. I muszę tam wrócić do tej walki i do wyzwania. Za pierwszym podejściem nie zdobyłem, to nie jest śnieżne i nie zebrałem tego jednego mini zestawu, więc zaraz się pojawię znowu w etapie.
Witaj, ojcze.
Synu, dobrze cię widzieć.
Gdzie jest?
To nie będzie problem.
To jest bałwan. Gdzie ten bałwan jest? Muszę go jakoś zwabić na tego bałwana. Co zrobić? Żeby on, nie wiem, wpadł na tego bałwana? O, jest! Rzuciłem... Ha, nie wiem, co zrobiłem do końca. Myślałem, że jeśli on skoczy na tego bałwana, to jak gdyby się z nim wpadnie na niego i coś... I cokolwiek zrobiłem, to udało się. I to jest najważniejsze. No, sorry Kylo, ale nie masz zbyt wiele szans. Dzięki bałwanku za pomoc w wyzwaniu. Bo tutaj jest to o tyle trudne, że żeby tutaj dotrzeć, no to trzeba tam zniszczyć bazę Starkillera i w tym wstępie latającym, więc to trochę czasu zajmuje
Wcale miło.
i może zniechęcić. Jeśli się tego nie zrobi za pierwszym razem, to radzę tak zrobić, bo trochę tutaj zajmuje. Natomiast nie wiem, gdzie jest ten ostatni mini zestaw. Jak tam wskoczyć na górę.
A. O. Szkoda, że tego nie zrobiłem za pierwszym razem. I tego wyzwania z bałwanem, ale kompletnie nie wiedziałem, jak to zrobić. Więc cieszę się, że ostatecznie się to udało. To wyzwanie z bałwanem to tak naprawdę nie wiem do końca, jak to się robi. Nie wiem, co tam zrobiłem, bo Kylo Ren kilkukrotnie wskakiwał na tego bałwana i nie zaliczało mi. A w pewnym momencie, jak gdyby rozbiłem tego bałwana mocą czy mieczem i on jak gdyby posypał się na Kylo Rena. I tutaj jest ostatni mini zestaw, więc spokojnie można zakończyć go. I jak to wygląda? Wygląda na pewno imponująco. To się nazywa pilot, to nie jest śniegszne. Zachowaj chłodny umysł. Wszystkie wyzwania zrobione. I ostatni mini zestaw. X-Wing ruchu oporu mikro odblokowany dzięki wszystkim mini zestawom. Tutaj nie mam Kylo Rena jako postaci. Ciekawe. Dobra, więc tak. Przebudzenie mocy jest w 100%. Fajnie to wygląda zawsze, jeśli jest 100% wszędzie. I kolejną częścią będzie Ostatni Jedi. Już teraz na to zapraszam. Dzięki za oglądanie Przebudzenia Mocy razem ze mną, za wspólne przygody. Do zobaczenia w Ostatnim Jedi już wkrótce. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.